Peter Drucker powiedział kiedyś, że najlepsi ludzie nie potrzebują być zarządzani. Potrzebują, aby usuwać im różnego rodzaju przeszkody. I tutaj zaczyna się prawdziwe zarządzanie ludźmi. W badaniu przeprowadzonym przez Google w 2016 roku w ramach projektu Aristotle sprawdzano, jakie są cechy najlepszych zespołów, najbardziej skutecznych i efektywnych. Okazało się, że główną ich cechą jest bezpieczeństwo psychologiczne. To nie KPI, to nie mowy motywacyjne czy przyciskanie pracowników decyduje o ich efektywności. Decyduje o tym, czy pozwalamy im popełniać błędy, czy jesteśmy w stanie z nimi rozmawiać o tych błędach i wspólnie je analizować i naprawiać, czy mogą swobodnie zadawać pytania, czy są w stanie wyciągać z nich wnioski, brać odpowiedzialność za swoje działania i odpowiedzialność do kolejnych zadań. Sprawdź terminy na www.cts.com.pl i dołącz do menedżerów, którzy prowadzą swoje zespoły, idąc z nimi razem, a nie ciągną ich za sobą.